Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś ustawiamy łódkę w dryfie i po prostu lecimy wreszcie na ryby. Wreszcie bez zbędnego gadania, bez opisywania przeróżnych rzeczy. Po prostu zabieram was ze sobą na ryby. Skupimy się na boleniu, a potem polatamy wieczorem za sumem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wędka Epixor, kołowrotek Ceymar HD. No i praktycznie 2-3 woblery będę używał. Ustawiam łódkę w dryfie i mam nadzieję, że jakiegoś bolenia uda się wytargać. Takiego późnoletniego, a te bolenie potrafią zaskoczyć już swoimi rozmiarami. Jeszcze nie łowimy bardzo głęboko, jeszcze na razie łowimy dosyć wysoko, więc woblerek leci do wody, a my zaczynamy odcinek. Puch. Jest ryba. Ładna. Jest ładny. Mamy to. <laughs> Jest i piękny boleń. No, myślę, że no ponad 7 dyszek. Fajna rybka. Więc szybko ją odhaczamy i puszczamy do wody. Już go odhaczymy.
Przynęta Shadow Rap z Rapali. Jeszcze raz ostatnia prezentacja ryby. I wraca do wody. Także rybka wraca do wody. Buzi. I spadaj, ziomuś. Za jakiś czas się widzimy. O, musi chwilę dychnąć. Jest dosyć gorąco. Więc ryba potrzebuje chwili, żeby dojść do siebie. O, już się powoli spina. Za chwilę powinien odejść. Poszedł. Pięknie, żółwik. Super. Podczas ostatnich dni mieliśmy okazję nagrać dla Was taki mały poradnik, jak prowadzić przynęty, konkretne rodzaje, konkretne typy, nie tylko jerki i jak prowadzić jerki. Nie, konkretny model, konkretna marka. I myślę, że warto, żebyście zajrzeli w tamto miejsce, ponieważ może Was to naprawdę zaskoczyć. Na pewno będę kontynuował tą serię. A jeśli macie przynętę, którą chcielibyście się dowiedzieć, jak ją poprowadzić tak, jak powinno to być, ewentualnie jakiej pracy wymaga ta przynęta, dajcie znać w komentarzu. Na pewno zwrócę na to uwagę i zrobimy po prostu takie przynęty. Każdy odcinek to jedna przynęta, jeden styl prowadzenia. Odcinki są króciutkie, 5-minutowe, więc myślę, że 5 minut warto poświęcić, abyście zajrzeli na poprzednie filmy, bo właśnie tam są te odcinki. Co dzisiejszy dzień przyniesie, zobaczymy. Na tą chwilę skupiłem się dosłownie na 4 woblerach, takie uklejeczki, shadow rapy z Rapali, ale nie tylko w bardzo naturalnych kolorach, ale też i takiego ciemniejszego okonika. Myślę, że woda jest na tyle prześwietlona, że warto też przełamać troszeczkę ten stereotyp tylko uklejkowej przynęty i będę obławiał właśnie te trzy, no cztery woblery, bo tutaj mam jeszcze jednego. O, i to też jest Shadow Rap. I myślę, że to będzie klucz do sukcesu. Zobaczymy, co z tego będzie. Wykonajmy sobie pierwsze rzuty. I co ciekawe, wcale nie prowadzę jednostajnie i szybko. Mamy już wrzesień, jakby nie patrzeć, więc te bolenie bardzo często są już niżej. Będzie mi ciężko wypatrzeć takie typowo żerujące bolenie. Co ciekawe, zazwyczaj jest tak, że mówi się generalnie, że bolenie, które się chlapią, To są małe bolenie, one tam nie mają dużych rozmiarów. Oczywiście, jak najbardziej te małe, jak najbardziej chlapią się niemiłosiernie i możemy się z nimi fajnie pobawić, aczkolwiek między nimi bardzo często są duże sztuki i bardzo lubię namierzyć sobie takie ławice i wtedy się do nich dobierać. Zobaczymy, co przyniesie sytuacja, może gdzieś tam się uda coś takiego namierzyć i wtedy skupię się troszeczkę bardziej na jakimkolwiek boleniu, a na tą chwilę targetuję w coś większego. Dlatego nie zasuwam tym woblerem, prowadzę go tak troszeczkę twitchowo. Zdecydowanie dosyć tempo jak na takiego woblerka duże, ale nie to typowe takie zasuwanie kołowrotkiem. To nie jest czas na takie łowienie. Powoli, brawo. <laughs>
Akurat jak się obróciłem, nie?
No, mówiłem ci, do samego końca trzeba prowadzić. Chyba będzie twoja życiówka.
Ja ci powiem, że
Otwórz kołowrotek.
nie chyba, to na pewno, bo jednego miałem, to mi zawsze spadł.
<laughs> Brawo, stary. Piękna ryba. No mordeczko, gratuluję. Życióweczka.
To nie wiemy jaka.
Pięknie. Co?
Nie wiemy jaka.
Nie wiemy jaka? To szybko go zmierzymy. Ale myślę, że no, koło 6 dyszek będzie miał. Mordko, wypuszczaj rybę. Buzi!
Nie, nie, pierwsza to nie.
No co jest? <laughs> Piękne sportowe zachowanie.
Czekaj, czekaj.
Ryba naprawdę z szacunkiem potraktowana, aby szybko wróciła zdrowa i cała do wody. Aby dała nam radości jeszcze przy kolejnej okazji. Połaskocz go trochę po brzuchu od spodu.
Gdzie ma brzuch?
To jest dupa. <laughs>
Przynajmniej można popatrzeć, aby tak z bliska jak w wodzie.
Jak w wodzie się zachowuje, jak wygląda, nie? Jak rozłożone ma płetwy i w ogóle. Daj go troszkę niżej, troszkę głębiej.
O. O. O, jest.
No mordo. Moje gratulacje. <laughs> Podczas obławiania w dryfach bardzo często staram się łowić tak, aby imitować taką rybkę, która jest po strzale boleniowym, czyli ryba, która totalnie się szamocze, nie za bardzo wie, o co kaman, więc zmieniam kierunki lewo, prawo, zwalniam, przyspieszam. Nigdy nie prowadzę jednostajnie, staram się jak najbardziej urozmaicać te rzuty, po to, aby ten boleń, który ma w to uderzyć, myślał, że jest to właśnie taka raniona rybka, która nie za bardzo wie, jak sobie poradzić w tym momencie. Więc spływamy w dół, cały czas wykonuję te same rzuty, te same sekwencje, góra, dół, prawo, lewo i małe zatrzymania, po to, aby cały czas zmieniać kierunki tej przynęty. Także wróćmy sobie do rzutów. Płynąłem powolutku i zobaczyłem na sondzie fajną rybę. Od razu zgasiłem silnik, rzut i od razu siedzi. Kurczę, szkoda, że to się nie nagrało. Nie. O ty w życiu. No to jest kleń. To jest gruba ryba. Tutaj podbierak będzie potrzebny. No. Kolego. No, pokażę wam za chwilę, ryba jest naprawdę tłusta. <laughs> No powiem wam, że spodziewałem się całkowicie innej ryby. Liczyłem na to, że to albo szczupak stoi, albo sandacz. Chociaż jak dla mnie to w ogóle nie była ta ryba, którą widziałem na sondzie. Ale ryba jest naprawdę piękna. Oh. Zobaczcie. Piękny klenior. Naprawdę piękny wrześniowy kleń. 52 cm. Super. Rybka wraca do wody od razu. Ja sobie tylko wezmę kamerę. Kamera w łapie, więc ryba wraca do wody. O, piękny tłuścioch. Żyj, kolego. I daj się jeszcze złowić. A my lecimy dalej z tematem. Dryf trwa, aczkolwiek chyba sobie faktycznie dalej troszeczkę jeszcze dopłynę i jeszcze raz zrobię całkowicie ten brzeg.
Dziś łowienie w pełnym skupieniu tak naprawdę i niewiele mówiłem, wiem o tym, ale myślę, że i tak materiał dosyć ciekawy, dosyć fajny. W ogóle fajny dzień, bo był i kleń, były bolenie, przyjechał długi, sypnął swoją życiówkę. No kurczę, potem następny na wieczór boleń taki ładny. Także myślę, że było co oglądać. A jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.